Tendrás a tu hombre piel morena, desde piel la luna llena. Verá que me quiero, me dijo primero que le vendes a él. Que quien su hijo mola, para no estar sola, poco le iba a querer.
Każda jedna inicjatywa, która powoduje integrację społeczną z osobami niepełnosprawnymi, obojętnie jaka ta niepełnosprawność jest, jest cenna i powinna być przez społeczeństwo akceptowana.
Po raz pierwszy przyjechaliśmy do Masłowa na spotkanie integracyjne. Skorzystaliśmy w tym roku z zaproszenia. Cenimy i cieszymy się, że możemy tak wspólnie integrować się ze wszystkimi. Wspólnie na mszy i później na jakiejś tam zabawie integracyjnej przy muzyce.
Moje małe siły dawno się skończyły. Schody za wysokie, góry za głębokie. Przed sobą mam
Możemy się bawić razem z nimi.
dalej iść nie mogę.
Idea zrodziła się właśnie po to, żeby podkreślić to, że wszyscy, którzy się tutaj spotykają, a zatem dzieci, dorośli, osoby niepełnosprawne, ale po prostu wszyscy, dla których ważne jest to upamiętnienie spotkania z Ojcem Świętym Janem Pawłem drugim, które tutaj na lotnisku w Masłowie miało miejsce w dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Te wszystkie osoby zawiązują wspólnotę żywych serc. A znakiem właśnie, który nas łączy, który nas w jakiś sposób integruje, są serca, które dzieci wykonują. Jest to konkurs, który właściwie w jakiś sposób pozostaje nierozstrzygnięty, bo chociaż do niektórych tylko domów czy ośrodków pluszaki powędrują, to tak naprawdę wszystkie dzieci bardzo się starają, żeby ich serca były jak najpiękniejsze.
To jest potrzebne i społeczeństwu, i potrzebne jest również tym samym niepełnosprawnym osobom, żeby mogli normalnie funkcjonować w społeczeństwie. I myślę, że przyszedł czas na to, że wychodzą ze swoich kryjówek, przestają się wstydzić swojej ułomności, niepełnosprawności, a my ich traktujemy normalnie, jak każdego innego człowieka.
Jest większa tolerancja na pewno niż była kiedyś.
Kiedyś tak krzywo patrzyli, a jeszcze dzieci na wózkach to już bardzo były takie no, na boku.
Dyrektorów placówek, każdego.
A teraz, no teraz jest no, lepiej niż było kiedyś.
Osoby duchowne i świeckie, tych, którzy wobec
Ważne jest, żeby nie okazywać litości tym ludziom, tylko żeby pokazać, że oni są godni szacunku i pomocy, uwagi, miłości w społeczeństwie.
Chcę z Tobą chodzić po wszystkich mych drogach. Prowadź mnie w mocy swej, abym nie upadł.